Witam na kolejnej lekcji języka niemieckiego od podstaw. Dzisiaj nauczysz się składać życzenia noworoczne i bożonarodzeniowe po niemiecku. Zapraszam. Powtarzaj za mną. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Fröhliche Weihnachten. Wesołych świąt. Frohe Weihnachten. Pięknych świątecznych dni. Schöne Feiertage. Wesołych świątecznych dni. Frohe Festtage. Wesołych świąt i dobrego nowego roku. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Powodzenia w nowym roku. Einen guten Rutsch ins neue Jahr. Na nadchodzący rok życzę Wam mnóstwa sukcesów. Ich wünsche euch für das kommende Jahr sehr viel Erfolg. Wesołych świąt i dobrego początku w nowym roku. Fröhliche Weihnachten und einen guten Start ins neue Jahr. Najlepsze życzenia na nowy rok. Alles Beste zum neuen Jahr. Wesołych i refleksyjnych świąt Bożego Narodzenia. Ein frohes und besinnliches Weihnachtsfest. Życzę Ci szczęścia oraz sukcesów w nowym roku. Ich wünsche dir Glück und Erfolg im neuen Jahr. Wesołych świąt dla Ciebie i całej rodziny. Fröhliche Weihnachten für dich und die ganze Familie. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze na święta Bożego Narodzenia. Ich wünsche dir das Beste für Weihnachten. Powtórzmy wszystkie zwroty jeszcze raz. Powtarzaj za mną. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Fröhliche Weihnachten. Wesołych świąt. Frohe Weihnachten. Pięknych świątecznych dni. Schöne Feiertage. Wesołych świątecznych dni. Frohe Festtage. Wesołych świąt i dobrego nowego roku. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Powodzenia w nowym roku. Einen guten Rutsch ins neue Jahr. Na nadchodzący rok życzę Wam mnóstwa sukcesów. Ich wünsche euch für das kommende Jahr sehr viel Erfolg. Wesołych świąt i dobrego początku w nowym roku. Fröhliche Weihnachten und einen guten Start ins neue Jahr.
Najlepsze życzenia na nowy rok. Alles Beste zum neuen Jahr. Wesołych i refleksyjnych świąt Bożego Narodzenia. Ein frohes und besinnliches Weihnachtsfest. Życzę Ci szczęścia oraz sukcesów w nowym roku. Ich wünsche dir Glück und Erfolg im neuen Jahr. Wesołych świąt dla Ciebie i całej rodziny. Fröhliche Weihnachten für dich und die ganze Familie. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze na święta Bożego Narodzenia. Ich wünsche dir das Beste für Weihnachten. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj, że w opisie poniżej znajdziesz linki do mojej strony internetowej, Instagrama, TikToka oraz do mojego kursu. Możesz wesprzeć mnie również na portalu Patronite. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu. Powtórzmy wszystkie zwroty jeszcze raz. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Fröhliche Weihnachten. Wesołych świąt. Frohe Weihnachten. Pięknych świątecznych dni. Schöne Feiertage. Wesołych świątecznych dni. Frohe Festtage. Wesołych świąt i dobrego nowego roku. Frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahr. Powodzenia w nowym roku. Einen guten Rutsch ins neue Jahr. Na nadchodzący rok życzę Wam mnóstwa sukcesów. Ich wünsche euch für das kommende Jahr sehr viel Erfolg. Wesołych świąt i dobrego początku w nowym roku. Fröhliche Weihnachten und einen guten Start ins neue Jahr. Najlepsze życzenia na nowy rok. Alles Beste zum neuen Jahr. Wesołych i refleksyjnych świąt Bożego Narodzenia. Ein frohes und besinnliches Weihnachtsfest. Życzę Ci szczęścia oraz sukcesów w nowym roku. Ich wünsche dir Glück und Erfolg im neuen Jahr. Wesołych świąt dla Ciebie i całej rodziny. Fröhliche Weihnachten für dich und die ganze Familie. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze na święta Bożego Narodzenia. Ich wünsche dir das Beste für Weihnachten. Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, zasubskrybuj mój kanał. Pamiętaj, że w opisie poniżej znajdziesz linki do mojej strony internetowej, Instagrama, TikToka oraz do mojego kursu. Możesz wesprzeć mnie również na portalu Patronite. Pamiętaj o regularnej nauce i do usłyszenia w następnym nagraniu.